Nie tak szybko. Jeszcze się na nic nie zgodziłem.
Ale zrobisz to, jestem pewien. Czy wiedziałeś, że to Olgierd zamienił ofirskiego księcia w ropuchę? Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie, nędzny żywot w skórze ropuchy. A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć. Twoimi rękoma.
Przypomnij mi o Dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę. Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
Najwyraźniej macie z panem Lusterko jakiś zatarg, a ja nie chcę się w to mieszać.
Już się wmieszałeś. Pewnie coś dla ciebie zrobił i chce, żebyś spłacił dług. Zgadłem?
Tak.
No to nie uwolnisz się od niego, póki tego nie zrobisz. Ale spokojna głowa. Wymyślę ci takie zadania, że ich nie wypełnisz. Choćbyś się wściekł. W ten sposób ty będziesz kryty, bo próbowałeś, a ja będę sobie żył spokojnie, póki pan Lusterko nie znajdzie kolejnego pomocnika.
To, co mówił o księciu, to prawda? To ty zamieniłeś go w ropuchę?
Może ja, a może ten ofirski paniczek po prostu się czegoś nażarł. Z nimi to nigdy nic nie wiadomo.
Nie znam potrawy, która zamieniałaby ludzi w potwory.
No, to może się opił.
Rzuciłem klątwę z zemsty i wielkiej rozpaczy. Byłem wtedy innym człowiekiem. Wykrzyczałem ją w gniewie. Nawet nie pomyślałem, że może się spełnić. Było, minęło, na co drążyć.
O.
Czemu nie powiedziałeś prawdy o potworze z kanału? Chciałeś się zabawić moim kosztem?
A skąd mogłem wiedzieć, że to ty przyjmiesz zlecenie? Chciałem po prostu, żeby ktoś zabił ropuchę. Kiedy w moim progu stanął Wiedźmin, pomyślałem, że to nawet lepiej. W końcu po to was szkolą.
Być może dałoby się go odczarować.
Może tak, a może nie. Zresztą po co?
Bo to człowiek.
Cholerny ofirski kundel, nie człowiek. Tacy jak on nie zasługują na życie.
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Wiem.
Witold?
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
No.
Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć?
Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać.
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Z bratem powinno pójść łatwo, ale ten dom, zaraza, jak ja mam mu przynieść dom?
Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem.
Aha.
Miło, że na mnie zaczekałeś.
Nie mogłem zostawić mojego pomocnika na pastwę losu.
Ponoć to ja mam wypełnić prośbę Olgierda.
Tak mówi kontrakt, ale nigdzie nie wspomina o tym, że nie mogę ci pomagać. A coś mi się zdaje, że przy tych dwóch zadaniach będziesz potrzebował mojej pomocy.
Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej?
Bo nie żyje od dobrych kilku lat.
Uuu, na nekromancję się nie pisałem.
Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania.
To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego.
Krwi, owszem, przywoływanego. Niekoniecznie. Trzymaj.
Skąd to masz?
Geralt, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Evereców i odpraw rytuał.
A gdzie znajdę tego Witolda?
Nie mogę robić wszystkiego za ciebie, pogłówkuj trochę. Ród von Everec był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi.
Shani.
Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego.
Jedyni Borsodi w okolicy, jakich znam, prowadzą dom aukcyjny w Oxenfurcie.
Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Novigradzie.
Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać.
No dobrze, pójdę tam. I co dalej?
Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać.
Do dzieła.
Ech, nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty.
Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić.
Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć?
To ja cię znajdę. Powodzenia, Geralt.
No ciekawe, ciekawe.
M. Jak pójdziesz na aukcję, to trochę. No. Akurat widziałem te. Coś takiego. Tutaj się przydał, mi się zdaje. Powie, że ma z Vesemirem dziecko. Tak. Co? Ale to nie?
A Vesemir o tym wie?
Ciężko uwierzyć, że Nienke parała się gusłami taka stara.
Ulaj dusza.
Czarnego kota miała?
Dubu, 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 dub, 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 dub.
Honor i ojczyzna!
Czuję się lepiej. Lepiej wyglądam, prawda? Lepiej.
Serio? Tak wygląda ten szpital?
Nie wytrzymam. Nie wytrzymam już.
Żygają.
Zbadałam próbki śluzu. Myślę, że potrafię znaleźć antidotum.
To dobrze. Zaraza w armii bywa bardziej niebezpieczna od najgroźniejszego wroga. Twoje zasługi nie będą zapomniane.
I dostanę medal w kształcie ropuchy?
Nie mamy takiego medalu.
Geralt? Nic ci nie jest? Co ty masz na twarzy?
Długa historia.
<clears throat> My tu czekamy, poopowiadacie sobie później.
Tak, dobrze. Idę przygotować antidotum. To długo nie potrwa.
Ładniutka ta medyczka, zupełnie nie wygląda jak uczona.
Jestem ciekawy, jak według ciebie powinna wyglądać uczona.
No, ślepną szybko od tych wszystkich książek to noszą okulary.
No właśnie. Zasuszone okularnice. A poza tym ubierają się byle jak.
Bo i dla kogo się mają stroić? Dla książek?
Ciekawe rzeczy opowiadacie, ale na waszym miejscu starałbym się, żeby żadna medyczka nigdy tego nie usłyszała.
Bo co?
Bo jak was potną w czasie bitwy, to może nie chcieć was poszywać.
Szczęściarz z ciebie, Wiedźminie. Widziałem, jak na ciebie patrzyła, całkiem inaczej niż na mnie. Dobrze mówię? Przyznaj się, tobie też się podoba, co?
Czy kto wezmę? To mi anuluje dialog, czy... Właśnie jest na biało. To chyba powinno być git. Właśnie wróci do tego momentu. No właśnie, te szare to są czasem zjebane. Właśnie też zauważyłem.
Tylko ślepcowi by się nie podobała.
No wiadomo, a Wiedźminy mają ponoć zmysły wyostrzone. <laughs>
Macie tu lekarstwo. To silny koncentrat, dlatego uważajcie z dawkowaniem. Każdemu choremu zaaplikujcie po 2 krople do posiłku 3 razy dziennie. W 3, góra 4 dni powinno być po zatruciu.
Dziękuję w imieniu Redanii.
A więc służysz teraz Redańczykom.
Służę ludziom, leczę ich. Tak się złożyło, że po redańskiej stronie. Ale Nilfgaardczykom też udzieliłabym pomocy. Tak samo Kaedweńczykom, Temerczykom, elfom, krasnoludom czy niziołkom. Przecież mnie znasz.
A no.
Pomijając incydent w kanałach, ostatni raz widzieliśmy się chyba w Wyzimie.
Tak, wtedy kiedy szalała tam Katriona.
Mam wrażenie, jakby to było 100 lat temu. Co się z tobą działo?
Cóż, wyjechałam z Wyzimy i wróciłam do Oxenfurtu. Zrobiłam doktorat, a potem otworzyłam własną praktykę. A kiedy zaczęła się wojna, siłą wcielili mnie do sztabu medycznego redańskiej armii.
No tak, to bardzo podobne do Radowida.
Cóż, <laughs> nie narzekam. Odkąd walki ustały, znów mieszkam u siebie i, co najważniejsze, leczę ludzi. Ale zawsze muszę być gotowa, że Redańczycy przyjdą do mnie z jakimś arcyważnym zadaniem.
Mhm.
Tym razem ja potrzebuję twojej pomocy.
Domyśliłam się, że nie odwiedziłeś mnie z czystej sympatii. Mów, co cię sprowadza. To ma jakiś związek ze znamieniem na twojej twarzy? A, no i musisz mi opowiedzieć, co się wydarzyło w kanałach.
Od czego by tu zacząć? Okazało się, że potwór z kanałów naprawdę był ropuchą, a ropucha naprawdę była królewiczem, do tego z Ofiru.
Aha, a ja jestem kowirską księżniczką.
To najprawdziwsza prawda, przysięgam. Kiedy zabiłem ropuchę, zjawili się ofirscy żołnierze na czele z czarodziejem i mnie pojmali. Z opresji uratował mnie niejaki Gaunter O'Dim.
Kto to?
Poznałem go jakiś czas temu we wsi Biały Sad. Twierdził wtedy, że sprzedaje lustra.
I co? Kupiłeś od niego takie, które spełnia życzenia?
Coś w tym rodzaju. Pomógł mi wydostać się z tarapatów i teraz oczekuję, że w zamian spełnię trzy prośby pewnego szlachcica. Na początek mam przywołać ducha jego brata i sprawić, żeby wybawił się za wszystkie czasy.
Duch ma się bawić? Jak chcesz to zrobić?
Na razie się o to nie martwię. Najpierw muszę znaleźć jego grób i go przywołać, a potem zobaczymy.
Chyba nie myślisz o nekromancji. To niesamowicie ryzykowne. W grę wchodzi wyższa magia.
Odim powiedział mi, co należy zrobić, żeby załatwić sprawę bez pomocy czarodziejek. Dał mi, powiedzmy, preparat, który umożliwi przywołanie ducha. Będę też potrzebował kadzielnicy.
Kadzielnicę da się załatwić. Jest w magazynie uniwersyteckim. Mogę ci przynieść.
Dzięki.
Nie ma za co. Ale i tak mi się to nie podoba.
Też nie jestem zachwycony, ale nie mam wyjścia. Muszę przywołać tego ducha.
Rozumiem. Kto to?
Brat Olgierda von Everec.
Von Everec. Na trzecim roku musieliśmy wybrać jakiś fakultet. Miałam do wyboru złote myśli hierarchów albo słynne rody Redanii. Wybrałam to drugie. Jest! Von Ejegrid, von Esteken, von Everec. Brat Olgierda miał na imię Witold. Spoczywa w rodzinnej krypcie przy dworze.
Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Idę.
Piszą, że ta krypta to prawdziwe dzieło sztuki. Wiesz co? Chętnie zobaczę ją na własne oczy. Przyniosę kadzielnicę, spotkamy się przy wejściu.
Oj, zwiedzać jej się chce. O, znowu poziom mi wbił, ale fajnie. Ile takich dziwnych rzeczy. Wpiąć. Parę rzeczy sobie zabiorę, się nie obrazi pewnie. A tu myk wibrator. A tak swoją drogą to może pomóc ci. Bo ten tego, ale tylko tak no. Nie ten. Nie, no wiecie co. Co tu jest? Jakaś piwnica? Tu przepraszam, wibrator. Ciekawe rzeczy widać. Sztyk. Nie.
O jebany. Kurwa, co to tak hamuje? Autobus.
Nie znałem cię od tej strony.
Jakiej?
Czy ja wiem?
Od dupy.
Romantycznej. Zwykle widuję cię wśród bandaży i medykamentów, często umazaną we krwi.
Bo zwykle przychodzisz, kiedy jestem w pracy. Teraz nie jestem. Czekam na ciebie i plotę wianek na wesele.
Psztryk.
Jakie wesele?
Moja przyjaciółka ze studiów wychodzi za mąż. A właśnie, może poszedłbyś ze mną?
No oczywiście. To ty wystawiłaś ogłoszenie? Co? Nie, no chętnie.
Pewnie. Czemu nie?
No to świetnie. Jesteśmy umówieni.
Pamiętałaś o kadzielnicy?
Owszem, żołnierze o mało mnie nie przyłapali, jak ją wynosiłam w torbie. Nie byłam pewna, do czego jej użyjesz, więc wzięłam też mieszankę bursztynu, anyżu i jałowca. Nieźle kopcą.
Dziękuję. Mogą się przydać.
Bursztyn. Kurwa.
Idziemy?
Chodźmy.
Księga nie kłamała. To miejsce robi wrażenie.
Prawda. Szkoda, że jest takie zaniedbane.
Ród podupadł. Pewnie nie mieli pieniędzy na utrzymanie.
No.